Alleluja, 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 alleluja. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Nadeszła matka Jezusa i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. Właśnie tłum ludzi siedział wokół niego. Gdy mu powiedzieli, oto twoja matka i bracia na dworze pytają się o ciebie. Odpowiedział im, którzy jest moją matką i którzy są braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego, rzekł, oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Usiądź na chwilę. Dzisiaj Jadwiga Śląska, która patronuje nam wszystkim. Ktoś ją kiedyś wybrał jako patronkę tego regionu. I myślę, że jeżeli kogoś obieramy sobie za patrona, to myślę, że po to, żeby się kimś inspirować. I oczywiście przy okazji warto pomyśleć nad tym, jaki mam stosunek do świętych, bo czasami mylnie nas pokazują jako tych, którzy świętych zrównują z Boga, z Bogiem, tak? Czy na tej samej zasadzie, na, na tym samym poziomie są i oni tak samo wpływają na to, jak się to życie nasze poukłada, tak samo jak nasz Bóg. To nie jest ta sama półka. Święci są ci, którzy nas inspirują, którzy znaleźli swoją drogę do Boga. Dlatego kiedy my o nich wspominamy, wspominamy trochę na tej zasadzie, jak wspominamy, jak sobie siadacie w gronie rodzinnym. Niedługo będziemy o tym mówili przy okazji e, Wszystkich Świętych. Siadamy sobie w gronie rodzinnym, wspominamy kogoś ważnego dla nas, którego już nie ma wśród nas. I wspominamy sobie, że babcia była genialna w tym czy tamtym, a dziadek to potrafił złoić i potrafił nas, nam zwrócić uwagę. I czasami wspominając tych osób, to nie jest tak, że nagle my ich wynosimy nie wiadomo jak wysoko. Nie, oni nas inspirują.
I chciałbym, żebyście tak popatrzyli też na Jadwigę Śląską i na wszystkich świętych, których wspominamy. W ten sam sposób popatrzyli na postać też Matki Bożej. To są ci, którzy nam pokazali, że można pójść do nieba. Jeżeli im się udało, ja też mogę znaleźć swój sposób. Patronuje nam i myślę, że te czytania, które dzisiaj nam Kościół zaproponował, oczywiście o trochę o kobietach, trochę o niewiastach, można się wzdrygnąć, szczególnie ci, którzy trochę są myślącymi, znaczy wszyscy jesteście, nie? To nie jest tak, że ktoś tam może nie myśli. No ale zakładamy, że jak ktoś słuchał tych czytań, to mógł się trochę, no ale nie, to już nieaktualne, nie? Bo niewiastę mężną ktoś znajdzie, nie? A o tych wdowach, które mają być takie, takie i takie i w ogóle się poza to te ramy nie wychodzić. No to są teksty sprzed dwóch tysięcy lat. I myślę, że dzisiaj też przy okazji może tych tekstów można sobie zwrócić uwagę na to, jak ja podchodzę do tematu kobiecości, męskości, w ogóle tego, co jest przed nami. I mi się wydaje, że te czytania, które mówią tak naprawdę o jednej wspaniałej rzeczy, mogą dotyczyć wszystkich, nas wszystkich. I starych, i młodych, i tych, którzy czują się już przestarzali, i tych, którzy się czują jeszcze na pełni sił, ci, którzy jeszcze dopiero gdzieś tam, e, maluchy też widzę. Nie wiem, co, wy nie śpicie czy coś. Um, myślę, że te czytania mówią o wspaniałej rzeczy. Że nieważne, co już mi się udało osiągnąć w życiu. I to może być też dla tych, co może zaczynają studia albo powoli kończą. Ciągle warto walczyć o swój dzień codzienny. W sensie codziennie mam walczyć o, o jakość tego dnia. Bo o tym były te czytania. Już zapomnijcie o tych tekstach, które dzisiaj pewnie byśmy zakwestionowali. Ale one mówią nam o tym, że nieważne ile lat mam, ile czasu poświęciłem na modlitwę, na pobożności, na drogi krzyżowe, na pielgrzymki, ile lat jesteś chrześcijaninem. Ja ciągle mam zadawać sobie bardzo mądre pytanie. Panie Boże, co jeszcze? Co jeszcze mogę zrobić? Co jeszcze mogę zrobić w tym swoim życiu? Nie, że już wystarczy. I jak popatrzymy na życie świętej Jadwigi Śląskiej, to ona właśnie ciągle sobie to pytanie zadawała. Znaczy nie wiem, czy zadawała, ale ona tak żyła, jakby sobie zadawa- zadawała. Bo ona naprawdę wtedy królów i królowe to żeniono tak, wiecie, rodzice się dogadywali, przynieśli ją nagle do Polski, musiała się polskiego nauczyć. No dobra, weszła w związek małżeński, e, tych dzieci, które się pojawiło, wychowywała je, dbała. Była ważną postacią, osobistością, mogę powiedzieć, To mi wystarczy. Pomimo tego miała, miała wpływy, władzę, pomagała biednym, chociaż nie musiała, zakładała szpitale, chociaż nie musiała. Czyli zobaczcie, już, już od początku mogę, patrząc na nią, inspirować się genialną rzeczą, że w swoim życiu mogę robić rzeczy, których, których ode mnie nikt nie wymaga. Bo naprawdę nikt nie wymaga. Bo nie chodzi, że ktoś robi, wiecie, wybieram między dobrem a złem. Nie. Oprócz dobrego życia, które prowadzę, chcę jeszcze coś tam dołożyć. Nie, żeby Panu Bogu się przypodobać, nie, nie chodzi o to. Tylko ja wiem, że mnie stać na coś więcej. Ignacy Loyola używa terminu magis. Czy ciągle ja czuję taki niedosyt, wiecie, to ci, co są genialni w, w jakichś profesjach, będę pewnie nieraz do tego wracał. Mamy muzyków pewnie tutaj, artystów, sportowców. Wiecie, mamy? Mamy, nie? Nie czujecie takiego głodu ciągle, że ja mogę jeszcze coś zrobić? Że jeszcze ja muszę iść na trening, jeszcze raz na próbę pójść, bo jeszcze coś mus- mogę poprawić tym, co ja robię. I tak, jeżeli ja jestem chrześcijaninem, jeżeli ja jestem tutaj na tej ziemi, to ja powinien podobny głód czuć, taki niedosyt, że ja jeszcze chciałbym jeszcze coś zrobić, że mnie jeszcze stać na to. Oczywiście wszystko według moich możliwości. I, i święta Jadwiga Śląska miała naprawdę trudne życie, bo w momencie nie dość, że jej dzieciaki zaczęły umierać, mąż odszedł, potem i krewni tam głupoty narobili w innych krajach, jej krewni. To ona pomimo tego ciągle szukała, zadawała sobie pytanie, co jeszcze mogę zrobić? Nawet jak już została starą kobietą, poszła na emeryturę, co jeszcze mogę zrobić? No to wstąpiła do zakonu. I w tym zakonie jeszcze pomagała biednym. Ciągle, ciągle i ciągle. Bo my mamy coś takiego, my jesteśmy ludźmi, a ludzie, ogólnie my ludzie, taka, taka rasa, my jesteśmy cholernie leniwi. I my, wiecie, bardziej byśmy zadali sobie pytanie, czy jeszcze muszę, czy, czy już wystarczy to, co zrobiłem? I święci nas inspirują, Pan Jezus nas inspiruje do tego, że jednak jeszcze ciągle coś. I tego też uczy nas dzisiejsza Ewangelia, bo zobaczcie, że dzisiaj w tej Ewangelii Jezus właśnie na to zwraca uwagę. A na co zwraca uwagę? Że, bo dobra, jesteśmy tutaj w większości ochrzczeni i uważamy, że już przynależymy do grupy wspólnoty chrześcijan. I że przez sam fakt bycia ochrzczony, może przyjęliśmy sakramenty, może wszystkie nawet, te, które mogliśmy przyjąć, że już wystarczy, albo że inaczej. Jak sobie rozmawiamy, to pewnie ja jestem dobrym człowiekiem. I przez sam fakt bycia dobrym człowiekiem więcej nie muszę robić.
I zobaczcie, dzisiaj przychodzą Matka Boża, przychodzi Maryja, przychodzi do Jezusa, przychodzi, przychodzą jego krewni, jego kuzyni i w dziwny sposób przychodzą. I ta cała potem nauka Jezusa, któż moją matką jest, a któż moim braćmi, któż to jest moim krewnym, nie? Zobaczcie, oni przez sam fakt bycia w rodzinie uważali się za krewnych Jezusa, a Jezus to podważył. Dlaczego? Bo i oni to podważyli. Kiedyś będzie, będzie więcej trochę czasu, żeby trochę pogadać o tej Ewangelii, ale dzisiaj na tłumaczenie polskie bardzo ładnie to pokazuje. Bo po co przyszli? Stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. Posłali, aby go przywołać. Tylko dziwne, Jezus poszedł do nich, a ich tam nie było. Przyszedł do swoich, do, do krewnych, a ich tam nie było. Kto był? No ci, co słuchali Jego głosu. Ci, którzy Mu towarzyszyli. A ci, którzy byli z urodzenia Jego bliskimi, nawet nie odważyli się wejść, tylko powiedzieli, ty chodź do nas, żeby Go przywołać. A chodziło, żeby przywołać? Chodziło, żeby Go przywołać do porządku. To jest trzeci rozdział Ewangelii według świętego Marka. I Jezus już zaczyna głosić Ewangelię, zaczynają się ludzie nawracać, wyrzuca złe duchy, tam już zaczyna być, o, była historia o rozmnożeniu chleba. I zaczęło się zamieszanie. I pewnie wpływowi faryzeusze, uczeni w piśmie, pewnie poszli do krewnych, bo do kogo, nie? Czy jak ty głupoty robisz, że jakie to do kogo? No lepiej iść do, do mamy, nie? Nie? Proszę pogadać z synkiem. No i tak zrobili. I zobaczcie, że i Maryja, i jego krewni weszli w tę całą zabawę, żeby Jezusa przywołać do porządku. I Jezus właśnie wtedy mówi, że nie przez sam fakt urodzenia jesteście mi bliskimi osobami. Czy dzisiaj mógłby powiedzieć, nie przez sam fakt bycia ochrzczonym jesteś mi bliski, tylko dzisiaj, czy ty mi jesteś bliski, czy daleki. Czy dzisiaj jesteś tutaj, a że jesteś, to czegoś szukasz. A Jezus właśnie to dzisiaj mówi. Kto słucha i wypełnia wolę Ojca mego, ten mi jest bratem, siostrą, matką. Czyli jeżeli zaczynasz, czujesz w sercu, a pewnie czujesz, albo w głowie, szukasz jakiegoś rozwiązania, może, może sensu życia, może jakiejś duchowości, może Pana Boga szukasz w tym swoim życiu, tej codzienności, no to już jesteś może tam dalekim kuzynem Pana Jezusa.
Właśnie przez to. I te historie dzisiaj, które usłyszeliśmy, te dzisiejsze czytania, właśnie o tym mówią. Czy ja wypełniam wolę Ojca mego? Tylko znowu to jest bardzo trudne, <laughs> bo w tamtych czasach było łatwiej. Bo do Maryi przyszedł anioł i powiedział, co ma robić. Do świętego Józefa przyszedł anioł i powiedział mu, co ma robić. I Józef, idź do Egiptu. I on poszedł. A my mamy trudniej. A to, że mamy trudniej, nie oznacza, że się nie da. Czyli trochę przez to, że tu jesteś, zakładam, pytasz się, Panie Boże, co ja mam robić w życiu? Co jeszcze mogę zrobić w życiu? Jeżeli ja dzisiaj się tu pytam, co jeszcze mogę zrobić, to może być tak, że On mi odpowie. I pytanie, czy ja za tym pójdę. Tak jak święta Jadwiga usłyszała, czy usłyszała, to też pewnie pytała, co ma robić i, i, i znalazła swoją drogę. Także dzisiejsze czytania zachęcają nas do wspaniałych rzeczy, żebyśmy nie ustawali. Bo Jezusowi bardzo zależy na tym, żebyśmy byli w drodze ciągle i ciągle. I powiecie, no ale to, to kiedy emerytura chrześcijańska? Nie ma emerytury chrześcijańskiej. Po prostu nie ma. Nie ma emerytury od rozmawiania. Z... Jeżeli Pan Jezus dla mnie jest bliski, to nie ma momentu takiego, który ja mogę powiedzieć, że no to ja już się zwalniam z rozmawiania z Tobą. Że już się zwalniam z poświęcenia czasu Tobie. Że ja się zwalniam z... A nie tylko z Nim. Bo dobrze wiemy, że On jest tym też we mnie, ale też jest w drugim człowieku. Czy ja nigdy nie mogę się zwolnić z miłości? I o tym są dzisiejsze czytania. Ani przez moment mojego życia, chociażbym już miał dziewięćdziesiąt dziewięć lat, schorowany, z domu nie mógł wychodzić, to ja nie mogę się zwolnić z miłości. To znaczy być krewnym Pana Jezusa. I to zrozumiała właśnie święta Jadwiga Śląska. Że nigdy nie powiedziała sobie, a czasami gadam ze starymi ludźmi, w sensie niektórzy uważają, są studenci, nie, że ja już jestem stary i to już jest straszne. Um, czasami mówią, no bo ojcze, no ale czym ja mogę zgrzeszyć? Z domu nie wychodzę, z nikim nie rozmawiam, po prostu siedzę, co ja mogę... Właśnie nie chodzi o tylko o grzeszenie. Tylko właśnie zadać sobie pytanie, nie tylko czym ja mogę zgrzeszyć i szukać się okazji, żeby tutaj czymś coś znaleźć. Tylko zadać sobie pytanie, co ja jeszcze mogę zrobić, żeby bardziej kochać siebie, drugiego człowieka, Pana Boga. Co jeszcze mogę zrobić? Bo możesz.
Bo magizm oznacza to, że ja coraz ciągle i ciągle mogę to robić, nie? Kiedyś będzie gadanie o miłościach albo o jakichś innych rzeczach. Ostatnio z studentami rozmawiałem o tym. Głupie pytanie, które ja czasami zadaję na ślubach. Takie, takie początkowe, nie? Czy młodzi, którzy są dopiero co, mają się za chwilę pobrać, złożyć, powiedzieć tak. I głupie pytanie, które zadaję <laughs> najczęściej, czy można jeszcze bardziej się kochać? Oni dopiero co, nie? Dopiero... Czy można jeszcze bardziej się kochać? No jak można się bardziej kochać niż w dniu ślubu, nie? Można bardziej? No właśnie można. I to te głupie pytanie, że czasami on kiwa, że tak, a ona, że nie i pomyśli, że jak powie nie, to znaczy, że, że będzie romantyczny, albo ona będzie romantyczna. Wiecie, właśnie po to chcę być z drugą osobą, żeby każdego dnia coraz bardziej. I o to chodzi. I o to chodzi, że w szukaniu, zadawaniu sobie pytania, Panie Boże, co jeszcze mogę zrobić? Mnóstwo rzeczy. <laughs> A że właśnie, nie jesteśmy Józefami, nie jesteśmy Maryją, no to jego odpowiedź może być niekoniecznie wprost. I tego szukamy. I się wydaje, że to, że dzisiaj tu jesteśmy, może, może ktoś usłyszał odpowiedź, albo może jeszcze usłyszy. Tego wam życzę.